Ok, kolejnym ćwiczeniem będzie zrobienie czegoś takiego. Widzimy, tu mamy prostego ludzika, on ma odpowiednią grubość i ten napis, ten dialog. Zaczynamy od tego dialogu. <clears throat> To tak, uruchamiamy Blender, usuwamy kostkę X-em, pięć widok ortogonalny. No i zaczynamy od tego dialogu, czyli Shift A, Plane, Allow to View, ok. Tutaj odpowiednio możemy sobie uformować tą bryłę, że mniej więcej ten dialog będzie taki. No i tutaj robimy jeszcze te cięcia, kontrol R cięcia, kontrol R cięcia, ok, po bokach jeszcze kontrol R, kontrol R, tak mniej więcej, żeby było tutaj przy krawędzi, nie dochodziło, tak samo z góry, kontrol R i tutaj też kontrol R, ok. I teraz formujemy tą bryłę. Tutaj są takie fajne zaokrąglenia. Czyli tak, zaznaczamy te dwa werteksy. Oj. Te dwa werteksy z B, klawisz B zaznacza te dwa i tutaj też te dwa. I teraz albo strzałką na dół leciutko, albo G Z, może być G Z i leciutko tutaj na dół, żeby ta bryła była taka zaokrąglona. Tak samo na dole tak samo robimy. Te dwa zaznaczamy, te skrajne dwa oczywiście, tu też te dwa zaznaczamy i albo strzałką, albo, albo G Z. Ok, mamy tą bryłę, jeszcze tutaj możemy przesunąć, czyli po prostu ten werteks i ten. Widzimy, że jest ten werteks, ten i ten i przesuwamy. I mamy już fajne zaokrąglenie. Tutaj tak samo z drugiej strony robimy. Czyli też klawiszem B zaznaczamy ten, ten i ten. Wszystkie werteksy oprócz tych dwóch skrajnych. I leciutko przesuwamy. I o, i mamy teraz fajne zaokrąglenie, tak jak widzimy tutaj na tym <clears throat> obrazku. Teraz tylko ten tutaj taki rożek został do zrobienia. To tak samo kontrol R naciskamy, klikamy scrollem dwa razy. Znaczy scrollem kręcimy i dwa razy nam się podziały robią. Jakiś czas pokręcimy trzy razy podziały, jakiś czas cztery i tak dalej. Góra, dół scrollem i te podziały się nam robią. Ok. Dwa razy scrollem mamy te podziały i tutaj z tego tak samo będziemy to budować. Czyli klikamy te dwa werteksy A i Z, Extrude Z. Coś, coś się klawisze poprzestawiały. Extrude Z, ok. Jak się Wam klawisze przestawią, to Shift i Ctrl. Bo może być czasem, że zamiast Z jest Y, wtedy Shift i Ctrl i te klawisze się poprzestawiają. Ok.
I jeszcze mniej więcej, że ten daszek będzie, ten rożek będzie taki. kontrol R, żeby cięcia porobić. Ok, mamy to. I teraz zaznaczamy sobie te dwa werteksy i po prostu przesuwamy, bo widzimy, że, że ten rożek jest o taki. Ok. Teraz tylko ten werteks zaznaczamy i przesuwamy. No mniej więcej tak. I widzimy, że jest ten rożek. Ok, teraz trzeba grubość temu nadać. Wiadomo, podpisujemy tutaj, czyli dialog na przykład. Dialog. Ok, już mam podpisane. Teraz musimy grubość nadać. Żeby nadać grubość, tutaj jest w Blenderze taki modyfikator. Jak tu klikamy w tym kluczyku francuskim, jest taki modyfikator. On służy tylko właśnie do grubości. Solidify. Klikamy, przybliżamy i tym suwakiem thickness on tylko nam grubość nadaje tej bryły. Dobra, niech będzie mniej więcej ta, gryba, ta bryła takiej grubości. Ok. I teraz jeszcze fajnie możemy go wygładzić. Do tego służy drugi modyfikator. Znowu Add Modifier. I tutaj jest bevel. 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 On służy, żeby nam wygładzić tą bryłę. Tu klikamy na przykład na trzy i tutaj, że jako kąt. Tu tak jak widzicie, jak jest none, to że tak się dzieje, a jak klikniemy kąt, angle, angle, to jest coś takiego. Może być angle, żeby kątowo nam wygładzał to. On po prostu tu takie robi. Jeszcze raz Wam pokażę. Jest teraz tak idealnie jakby ścięte, a jak klikniemy sobie znowu ten modyfikator bevel, tutaj bevel, on nam to wygładza, tak jakby tutaj ciął, tak jak macie deski, to nie ma idealnie o dziewięćdziesiąt stopni wycięta, wyciętej deski, tylko są też takie lekko zaokrąglone krawędzie. I tak samo tutaj, tu na cztery, bo widzimy, że ilość tych werteksów rośnie. Czym więcej segmentów, tym ta geometria jest bardziej podzielona i komputer musi więcej jakby mocy przetworzyć później przy renderowaniu. renderowaniu. Dlatego tutaj mniej więcej no, na, na trzy, na cztery. I widzimy, że jest ładnie wygładzone. Jest fajna bryła, tu tak samo. I mamy już ten dialog zrobiony. Teraz tego ludzika, żeby zrobić. Ludzika to tak samo. Tu widzimy, że to jest koło i po prostu jest wytłoczone, czyli wyekstrudowane. I ten ludzik tak samo, obrys tylko i wyekstrudowany. Ok, zacznijmy od tego ludzika. To tak samo, to będzie z plane'a. Tu plane, tu plane i tak dalej, odpowiednio podzielone. Ok, ludzik. No możemy sobie gdzieś tam to przesunąć, nie ma znaczenia. Ok, zaczynamy od ludzika. No czyli tak samo mesh, plane, allow to view. Ok, możemy sobie to rozciągnąć, S X rozciągamy, bo tu będziemy go budować. Będzie takiej właśnie szerokości, możemy jeszcze troszkę S X. Ok, i teraz, teraz zaznaczamy te dwa werteksy, tryb edycji cały czas, tak jak widzicie. No i tutaj extrude Z.
Patrzymy sobie, jak ten ludzik wygląda, albo patrzymy, albo po prostu z wyobraźni tego ludzika robimy. Ja akurat sobie pozwolę tutaj patrzeć i robić. Ok. Czyli tu mniej więcej taki tułów jest i później nogi. Ok, jeszcze raz Extrude Z. Dobra, jest mniej więcej ten tułów i teraz nogi tutaj zrobimy od tego. No to nogi najłatwiej zrobić tak, po prostu dwa podziały, czyli kontrol R i, i te dwa podziały zrobić, albo po prostu pojedynczo kontrol R, tu jeden podział, jako tutaj będzie jedna noga, kontrol R, drugi podział i tutaj druga noga i z tego będziemy dalej te werteksy wytłaczać, czyli zaznaczamy sobie dwa, tutaj na razie nie, Extrude Z, mniej więcej tutaj do tej linii, Extrude Z znowu. No i tutaj te nogi patrzymy troszkę dłuższe, no mniej więcej to takie jak ten tułów cały, czyli jeszcze raz może Extrude Z. Ok, dobra, taka noga. Z tą robimy identycznie, zaznaczamy dwa werteksy, Extrude Z, mniej więcej, żeby było na podobnych tych wielkościach, Extrude Z, Extrude Z. I ok, dobra. I tu staramy się no, mniej więcej podobnie zrobić, po to są właśnie ta, ta siatka jest linie pomocnicza. Ok, mamy mniej więcej podobnie zrobione. Teraz zostały jeszcze ręce. My zrobimy takiego prostego ludzika, taki jakby na krzyżu. Niech będzie, a później Wam pokażę, jak te, jak te ręce obrócić. I dobra, ręce tak samo sobie tutaj z tego będziemy ekstrudować. Zaznaczamy te dwa werteksy, Extrude X, Extrude X. Ok, mniej więcej, żeby te podziały były równe. Również też możecie z klawiatury wpisywać wartości, czyli na przykład Extrude X dwa, wtedy i te dwa na klawiaturze tam na górze to są te cyferki, nie na numeryczne, tylko na górze, wtedy idealnie dwie jednostki w prawo. Extrude X jeden, o jeden, widzimy, że tak to wygląda. Z tej strony tak samo, czyli jakby o trzy łącznie. Tutaj zaznaczone, Extrude X tutaj będzie minus dwa, ok, Extrude X minus jeden. Widzimy, że jest idealnie teraz taka sama długość zarówno z lewej i z prawej strony. Jeżeli chodzi o nogi, to również tak samo można było po jednostkach, czyli extrude tutaj jako jedna jednostka, druga, trzecia i tak dalej. Dobra. I teraz jeszcze został nam tutaj ten tułów, może tak troszkę to w górę wychodzi, zaznaczamy te werteksy, te trzy, ok, Extrude Z, S X, jeszcze możemy, Extrude Z, S X. Ok, mamy tutaj ten tułów, że on tak <clears throat> właśnie wychodzi, te barki. Dobra, mamy tego ludzika, teraz jeszcze tylko głowa, czyli okrąg. Jeżeli chodzi o grubość tego ludzika, to tak, tu możemy sobie jeszcze podział zrobić, kontrol R, jak te ręce są, kontrol R, podział. Ok.
I grubość to tak samo. Add modifier, ten kluczyk, add modifier, solidify, czyli jako do grubości i tutaj odpowiednio sobie no, rozszerzamy tą bryłę, niech będzie ludzik mniej więcej takiej grubości. Ok, mamy już grubość tego ludzika i teraz tylko wygładzanie tych krawędzi, czyli kolejny modyfikator, add modifier, tutaj bevel, tutaj jest na trzy, no albo na cztery, w zależności czy Wam się tnie na komputerze, czy nie, angle jako kąt i widzimy, że mamy fajnie, fajnie wygładzonego tego ludzika, fajnie wygładzoną bryłę. Ok. I tu też podpisujemy ludzik. Ludzik i Enter. No i mamy już tego ludzika zrobionego. Teraz pokażę Wam jeszcze, jak na przykład te ręce później sobie pomodyfikować. Dobra, możemy jeszcze ten, tą grubość zatwierdzić tutaj, że ta bryła, bo tak jak widzimy w trybie edycji teraz jak się wchodzi, to tylko to się pokazuje ten plane nasz, a ta grubość, ta geometria tej grubości nie jest uwzględniona, dlatego że tutaj nie ma zatwierdzonego tego modyfikatora. Jeżeli klikniemy Apply, żeby go zatwierdzić, musimy być w Object Mode. Zaznaczamy ten obiekt, musi być Object Mode i tutaj Apply. Tylko najpierw, o widzicie, że najpierw trzeba grubość zatwierdzić, nie ten modyfikator zatwierdzić po prostu. Trzeba modyfikator Solidify najpierw zatwierdzić do grubości, ok. A bevel może być, albo też możemy zatwierdzić. Widzicie teraz, że już tu ta geometria została uwzględniona tak jak jest. Z tym tak samo. Tutaj zatwierdzamy ten modyfikator tylko do grubości. I w trybie Object Mode, OK, Apply. I już mamy uwzględnione, czyli tutaj widać. I tu tak samo też widać, że to jest uwzględnione. I mamy tego ludzika. Teraz, żeby tutaj minimalizujemy ten na przykład. Minimalizujemy, jak Wam to przeszkadza. Ok, teraz żeby te ręce na przykład jakoś wygiąć, czy tam obrócić, że w górę coś się dzieje, to tak naciskamy Z jako widok przezroczysty, bo będziemy zaznaczyć zarówno z tej płaszczyzny, jak i z tamtej płaszczyzny, dlatego musi być Z, żeby z dwóch płaszczyzn nam zaznaczało. I na widoku przezroczystym zaznaczamy OK. Z, Edit Mode musi być Z. No i tak, tutaj na przykład zaznaczymy sobie B klawiszem, zaznaczamy, to jest takie zaznaczenie prostokątne B. B i puszczamy OK. Tu na przykład w górę sobie podniesiemy tego ludzika, że on będzie się cieszył. OK. I teraz te kolejne krawędzie, czyli tutaj, tu ta krawędź i tu ta krawędź. I tak samo. I o, ludzik się załóżmy cieszy. Teraz trójka, jako widok z prawej strony. I tylko te krawędzie tutaj przesuniemy sobie.
I mamy, i mamy właśnie te, te krawędzie. I ten ludzik już tutaj się no, odpowiednio jakoś tam cieszy. Jeszcze możemy bardziej. Teraz siódemkę. I na przykład do środka zeskalujemy, czyli S X do środka. Ok, i tak leciutko. I już ten ludzik nam się tutaj cieszy. Dobra, teraz głowa tego ludzika. Głowa to jest proste, tak jak właśnie Wam mówiłem, to jest z okręgu i po prostu ten okrąg jest wytłoczony. Czyli Shift A, Mesh, Circle, Allow to View, tryb Edit Mode, OK, E, Extrude i S jako do środka, Extrude S do środka i tutaj F. I mamy już to koło przygotowane. I teraz musimy to koło oczywiście wytłoczyć, żeby też grubość była tak jak tutaj, czyli Add Modifier, Solidify i odpowiednio sobie tutaj no, powiększamy, jak to, jak to ma wyglądać. Możemy zatwierdzić już, żeby ta grubość była zatwierdzona. Tu możemy jeszcze podział zrobić kontrol R. Po bokach też podziały. Tak, przy krawędzi delikatnie. Ok, mamy te podziały i teraz ten modyfikator bevel do kątu i nam tak troszeczkę to wygładzi. Tutaj na przykład można none, tak jak widać, jak jest angle, to, to tak to jest zarysowane. A tu na przykład none można i jest fajnie wygładzone i te segmenty to na przykład na trzy wystarczy, albo na dwa. Możemy smooth jeszcze dać. Widzimy, co się dzieje, jak się smooth da, jak się flat da, więc to już jest dla Was wasza interpretacja dowolna. Możemy wyłączyć ten modyfikator i tylko, tylko smooth. To tutaj nie ma problemu. Możemy właśnie flat tak jak było i ten modyfikator włączyć. I teraz jest ta fajna bryła. Ok, no i tak to, tak to wygląda. Tą głowę jeszcze możemy odpowiednio tutaj przesunąć, żeby ta głowa była mniej więcej tak jak tutaj się ta bryła zaczyna, to sobie widzimy, że jest tej, na tej właśnie lokalizacji i tym sposobem mamy ludzika. I tak samo podpisujemy, czyli głowa, głowa, tutaj jako ludzik, tu głowa, tutaj dialog, ok. Teraz przesuwamy sobie G normalnie, że ten ludzik coś mówi. Widzimy, że jest w tej samej tutaj lokalizacji, jest wszystko równo. Jak sobie przybliżymy, też możemy sobie G, Y przesunąć, żeby było mniej więcej no, idealnie, na tej samej wysokości. Ok, mamy jednego ludzika, a tutaj jest kilka takich ludzików. To tak, należy podłogę dodać najpierw. Podłogę tak jak wcześniej dodawaliśmy, czyli klikamy gdzieś tam, Shift A, Plane, ok.
Ok, tu podłoga. No jest jeszcze ta podłoga. Dobra, niech będzie taka podłoga. I teraz tutaj przesuwamy do tego ludzika. I tutaj tak, no może być, żeby ta bryła wchodziła, może być tak y, tylko na krawędzi, to już wasze uznanie. Ale żeby w każdym razie ten ludzik stał na podłodze. Dobra, jest podłoga. Podłoga, podłoga. Tu kolor tej podłogi to może być biały, tak jak jest, to nie ma problemu. Podpisujemy biały. Enter. Ok, mamy tą podłogę naszą. Tutaj mamy ten dialog. Dialog może być też jakiegoś tam koloru. Zielony dialog, na przykład zielony. Ok. Podpisujemy zielony. Enter. I tu kolor ludzika. Kolor ludzika niebieski. Blue. I tu, i tu wybieramy ten sam kolor, tak jak wcześniej blue. I mamy już tego ludzika. Widzimy, że tak to tak on wygląda. A pozostałe ludziki tylko należy skopiować i odpowiednio poobracać. Zaznaczamy te dwa obiekty, tak jak się wcześniej zaznaczało. A to możemy jeszcze, albo dobrze. Trzy, trzy obiekty, trzy obiekty będą, ok. Jest ten ludzik, siódemka, widok z góry. I teraz kopiujemy, czyli Shift D, Duplicate, ok. I tutaj odpowiednio go przesuwamy. No gdzieś tam na środek i tutaj tylko R. Widzimy, że mamy widok z góry, top i R. I R odpowiednio będziemy obracać. I tu sobie porobimy kilka takich ludzików. Ok, Shift D, R, R minus sto osiemdziesiąt. Albo ręcznie, to nie ma znaczenia. Możemy ręcznie, możemy tak kopiować, żeby te ludziki właśnie mniej więcej były tak, jak być powinno. Ok. No i mamy rodzinkę ludzików. <clears throat> Teraz tak, możemy różne dialogi porobić, że każdy na przykład w innych językach mówi. Czyli klikamy tutaj, tu minus, może inny kolor, new, na przykład będzie czerwony, tak jak jest tam, czerwony, red. Ten będzie innego koloru, minus, plus, tutaj żółty, jeszcze bardziej żółty zrobimy. Ok. Ten będzie też jeszcze jakiegoś tam innego, bo czerwonego może, o, ten będzie czerwony, ten zielony, a ten żółty. Ok, i teraz widzimy, że te ludziki mają różne dialogi, różne kolory. Tak jak jest mniej więcej tutaj są w okręgu. I teraz wystarczy tylko odpowiednio ustawić światło.
Jedynka. Tu już mamy to światełko, możemy je usunąć, możemy dodać nowe. I tu dodamy kilka takich światełek, czyli Shift A i tutaj Lamp Point. Ok, jedna, Shift i tutaj duplikujemy i przesuwamy. Dobra, i mamy dwa świat-, te dwa światełka. Widzimy, że one są, jak się trójkę naciśnie, widzimy, że one są oddalone od naszych ludzików, są tutaj, my chcemy na środku, żeby były. Czyli po prostu te światełka sobie zaznaczamy normalnie, trójkę, Right View i je przesuwamy tutaj na środek. Teraz widok, to jeszcze możemy sobie rozszerzyć, zeskanować, żeby większe było. I teraz widok kamery, no mniej więcej tak z góry może być, czyli Ctrl Alt i zero. OK. Tutaj zaznaczamy G, przenosimy tą kamerę i ze scrollem, jak klikniemy G i scroll, to kamerą zoomujemy. Ok, mniej więcej tak może być. Tutaj do aparatu idziemy. Tu bierzemy na sto procent, że Full H D i F dwanaście renderujemy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I o, i widzimy, że mniej więcej, mniej więcej się coś takiego dzieje. Czyli by trzeba jeszcze tutaj jakieś tam słońce może dodać. Tutaj klikamy. Sun. I że to słońce jakoś tam na nich świeci. O. I mamy, mamy już, już te ludziki. No i tak to wygląda. Możemy z góry sobie też zobaczyć. To tak mniej więcej. Pod takim kątem też. No, tu są te nasze ludziki. I coś już tu się dzieje. Również możemy sobie zmienić silnik renderujący, żeby mieć takie lepsze efekty. Tylko tyle, że to troszkę dłużej się czeka. Tu Blender Render, Cycles Render, jak klikniemy. I teraz jak weźmiemy F dwanaście, widzimy, że te efekty są takie inne, takie dużo lepsze, taka bardziej jakby realistyka. I to jest fajniejsze, tylko tyle, że no, komputer niestety dłużej chodzi, to bardziej zasobożerny, ale to są fajniejsze efekty. Możemy na tym silniku renderować. Jeszcze raz widok jakiejś tam kamery, taki na przykład. G. G to wiadomo, przesuwamy sobie. I F dwanaście. I ok, wykonuje się ten render. I widzimy fajne tutaj cienie, bo to jest taki realistyczny silnik bardziej, on oblicza, jak pada światło w sposób taki fizyczny, taki realistyczny i widzimy fajne, fajne te ludziki. I tak, tu jeszcze są takie szumy, żeby tych szumów nie było, żeby była po prostu no, lepsza jakość tej grafiki. To tak, tu jest taka zakładka sampling, klikamy i tutaj jest render. Render, czyli to, co na tym podglądzie.
Escape, żeby wyjść. Jak klikamy sobie tutaj tą kulę i weźmiemy rendered, czyli to jest podgląd tego renderowania, tak jak, tak jak będzie właśnie nasz render wyglądał, to jest renderowane i to jest właśnie to dziesięć. Tu solid zmieniamy. A to, co będzie wyrenderowane, czyli to, co wcześniej było, o tutaj jak on nam renderuje, ten obrazek będzie wyrenderowany, to to jest właśnie te preview, czyli dziesięć. I to są te próbki, dziesięć sampli. Na przykład jak weźmiemy sobie sto pięćdziesiąt, załóżmy, to ta jakość będzie dużo lepsza. Tu też możemy no, rozdzielczość zmienić, na przykład na pięćdziesiąt procent tego będzie. Wtedy, wtedy wiadomo, czym mniejsza rozdzielczość, tym szybciej renderuje. I, i, a jeżeli więcej tych próbek tutaj damy, to też renderować będzie dłużej niestety, no bo wiadomo, komputer musi więcej przeliczyć. No jeszcze raz, tutaj damy sto procent, tu sto dwadzieścia, tutaj damy na dwieście, załóżmy. I, i wykonujemy render. Widzimy, że, że już nie ma takich szumów. Jak damy jeszcze więcej, na przykład damy sześćset F dwanaście, to widzimy, że no, tych szumów jest, jest coraz mniej. No i tutaj jak sobie właśnie taką grafikę zrobimy, to możemy, <clears throat> możemy później już to, już to właśnie odpowiednio renderować. <clears throat> Możemy światło jeszcze bardziej tutaj zwiększyć, że słońce. Tutaj klikamy, tutaj Use Nodes i tu na przykład na pięć i F dwanaście. O, widzimy, że teraz jest jeszcze jaśniej i, no i fajniej to wygląda. I tak możemy to pozostawić. I tutaj później Save Image, Save as Image i zapisujemy na pulpicie.